W dzisiejszym odcinku stworzyliśmy podrabianą double pompę, która okazała się 500 razy lepsza. Oglądajcie odcinek do samego końca, bo naprawdę to, co się będzie działo, jest jednym słowem chore. Zostawcie łapę w górę, subskrybujcie kanał oraz pamiętajcie o kodzie ZAKRZAK i ty w sklepie. Bardzo wszystkim za to dziękuję. Zapraszam też wszystkich na moją mapkę, będzie mi mega miło, jeżeli wbijecie. Widzowie, jak wiecie, do Fortnite'a trafił ostatnio nowy rewolwer, który jednym słowem jest potężny, mocny, mocarny, najlepszy. Ma on jedną kulę, ale gdy tą kulą trafimy przeciwnika, to okazuje się, że przeciwnik po prostu zazwyczaj pada, bo jest to takie mocne. Ze mną jest dzisiaj Rafa, witamy.
Dzień dobry, dzień dobry, słuchajcie, jestem mega ciekaw tego pistoletu, bo jak wiecie, on bije około 100 i zastanawia mnie fakt tego, czy da się tego używać jako double pompy.
No właśnie tak też miałem w głowie, żebyśmy to tak jakoś mniej więcej nazwali, że jakiś podwójny, bo ma to, widzowie, jedno ammo, prawda? My dzisiaj możemy używać tylko tego, więc można powiedzieć, że będzie to taka podrabiana double pompa. No coś w tym, stary, jest.
No ja jestem ciekaw, jakie to będzie szybko strzelne. Myślałem, że tutaj gdzieś będę to miał na plaży. Ogólnie można to znaleźć wszędzie, więc raczej z tym nie powinno być problemu, a problem będzie z gośćmi, którzy nam tu zlądowali gdzieś.
Czyli na tobie wylądowały chłopy. No ja powiem ci tak, ja wylądowałem w takim miejscu, że tutaj nawet nikt nie chciał przyjść, bo tam nie ma dosłownie niczego. Moim celem, widzowie, jest teraz oczywiście znalezienie tego pistoletu, który... Znaczy pistoletu, w ogóle jak to nazwać, bo to nie jest do końca pistolet, tylko jakiś taki ala rewolwer, nie wiem, deagle, coś takiego. No ciężko stwierdzić. Ej, chłop tu jakiś co on robi? Przepraszam bardzo.
No ja właśnie mówiłem, że kogoś tutaj na pewno będziemy mieli, ale co ciekawe, Zakrzak, ja na kilka spotów nie mam żadnej skrzynki. To jest jakaś pechowa miejscówka ostatnio.
Ja w ogóle, stary, ja nie wiem, co ja robię. Ja jestem na plaży, na której nie ma przedmiotów. A, tam jest gościu, który właśnie zabiera skrzynki. Do mnie strzelają. Super to wygląda. Biorę brykę i uciekam.
Ty uciekaj i ja zejdę sobie tutaj jeszcze na dół i mam nadzieję, że uda mi się... W ogóle, ej, w ogóle właśnie, możemy to znaleźć w automacie, a być może z tego nam wyleci? Jednak nie.
Ej, ja wiem, jak możemy dzisiaj to nazwać. Podrabiana double pompa, stary. Ja myślę, że to pasuje idealnie. Tylko żeby zrobić podrabianą double pompę, to potrzebujemy, widzowie, 4 takie pistole, a mamy ich 0. To na razie tak nie za bardzo możemy coś zrobić.
Moja propozycja jest taka, żebyśmy przeszli na kopalnię, ponieważ na kopalni zawsze jest dużo rzeczy na ziemi, więc tam jest mega łatwo znaleźć przedmioty, które leżą na ziemi.
No tak, bo w sumie ten rewolwer, wydaje mi się, jest w każdej wersji kolorystycznej. Szara, zielona, niebieska, fioletowa, złota. Mitycznej nie ma, a chciałbym zobaczyć taką mityczną, co na przykład, nie wiem, one-shotuje. Chociaż pewnie bym się wtedy wkurzał, jakby mnie one-shotowali. Więc widzowie, idziemy na ołupaną odkrywkę, szukamy pistola i ciśniemy.
Ja w ogóle znalazłem teraz takie ulepszenie tutaj, że mocne trafienie w głowę od ciężkiej amunicji. I To dopiero może być potężne. Zakrzak, ja mam dla ciebie tutaj leczenie, proszę bardzo. Potka, jedna, druga, masz dwie duże. Możesz sobie wypić dwie duże i mam dla ciebie rybkę.
No to stary, na bogato. A tam w ogóle lama jest, taka ciekawostka. I jeszcze chciałem się odnieść do tego, co powiedziałeś, bo ten rewolwer chyba faktycznie jest na ciężkie ammo. To jaki ty będziesz damage dawał z tym perkiem?
Ja to zawsze mogę przetestować. Znajdziemy zaraz jakiegoś NPC-ta i mi się udało to znaleźć. Zakrzak, trzymaj tutaj, proszę bardzo, dla ciebie. I swoją drogą możemy sobie ulepszyć to na złoto, żeby zadawać ten maksymalny, maksymalny damage.
Byłoby mega spoko, ja w sumie golda mam 800, no więc podnosimy mamuta, pistolet mamut. Mamuty to mi się kojarzą tylko z epoką lodowcową. Nie wiem jak tobie, nie wiem jak wam widzowie, możecie napisać w komentarzu. A ja otwieram skrzynkę i trafiam dla Rafy prawie.
Dobra, ja otwieram skrzynkę i nie trafiam.
Moje gratulacje.
Ja się nagle znalazłem już na odkrywce, poleciałem sobie na kamieniu i wydaje mi się, że tutaj na pewno coś będzie, w razie czego ucieknę, Zakrzak, na spokojnie, tylko nie wiem, czy tutaj ktoś był. Dobrze by było, żeby tu nikogo nie było.
Słuchaj, jeżeli nikogo by nie było na odkrywce, możemy sobie na spokojnie wejść, możemy sobie zabrać itemy, może nawet safe, zabrać golda z safe'u, ulepszyć to do złotej wersji. No naprawdę, gdyby tu nie było nikogo, to bardzo by nam to pomogło.
No właśnie, najgorsze jest to, że co dopiero właśnie ziomek tam na środku coś robił ze skałą i ja stamtąd zwiałem, w razie czego.
Dobra, to stary, zwiewaj w takim razie. Ja teraz zastanawiam się w ogóle, gdzie znajdę amunicję. Wiesz co, zaryzykuję, wezmę tutaj ammo boxa, bo mam ulepszony. Proszę, daj mi ammo do tego, Aha, to nieźle mi dał ammo. No ja mam jedną amunicję do tego pistoletu. Czemu ammo do snajpy nie leci z niczego?
A to ja ci muszę dać amunicję, bo ja o tym zapomniałem, ale lecę sobie tutaj jeszcze nad wodę, bo tutaj czuję, że mamy rewolwer gdzieś. Zobaczycie, że tutaj gdzieś będzie. I proszę bardzo, dobrze wyczute, bo sobie właśnie znalazłem, także już mamy pierwsze dwa.
Słuchajcie, no jakby nie Rafa, to byśmy nie mieli jeszcze żadnego, więc Rafa, fajnie, że tutaj kierujesz szukanie tego rewolwera, bardzo mnie to cieszy. Ej, ta miejscówka zawsze tak wyglądała? Czemu ja tego nawet nie kojarzę?
Nie wiem, ja tu byłem bardzo rzadko. W sensie, nie wiem nawet kiedy ostatnio tu byłem. Przydałoby się tu trochę ammo od tej ryby. Ej, i w sumie jest amunicja.
Ale jest amunicja... A, dobra, w ammoboxach. No, ja niestety szczęścia do ammoboxów miałem powiedzieć, że nie mam, ale jednak mam, bo mi dało, więc jest git.
Ej, sprawdzić ten damage w głowę u tego gościa?
Dawaj, dawaj, stary, porównajmy. Jaką masz wersję? Jaki masz kolor?
No właśnie mam zieloną, tylko nie wiem, ile zielona bije w głowę.
No to poczekaj, na 3 strzelmy mu w heada. Raz, albo dobra, może nie na 3, bo wtedy, dobra, nie wiem. 168.
182!
108, no to stary, ty możesz one-shotować prawie. To złota wersja będzie biła ze 190.
Ale ja mam coś jeszcze, desperackie przeładowanie. Pistolety z pustym magazynkiem przeładowują się szybciej. No to będzie dobre. Ej, czekajcie, spróbujmy.
No, szybciej.
Stary, ty masz jakieś, nie wiem, tutaj boosty cały czas. Jak to się dzieje? Ja dostaję jakieś tragiczne perki i tak w ogóle znalazłem drugi item, więc możemy przetestować naszą pompę. W sensie naszą double pompę. Na czym to testujemy? Fajnie, <laughs> jakbym mógł to przetestować na bocie, ale przetestuję to na tobie. Raz, dwa. O stary, to będzie dobre.
To chyba działa, co?
No stary, nie dość, że to działa, to wyobraź sobie, że ja trafię, nie wiem, jednego gościa dwa razy. Przecież ja mu zbiję 180 w sekundę, nawet w mniej.
Ja też znalazłem teraz drugą wersję, a to w ogóle dobrze by było w tych chestach zobaczyć, czy gdzieś tutaj będziemy mieli za klucze, bo może klucze dostaniemy, zobaczmy na perki. Tym razem perka nie mam żadnego do tego i tutaj też już nie.
Ale ja się jaram, ja chcę wbić komuś do boksa i zrobić mu taki double shot. Przecież gościu będzie w totalnym szoku, widzowie. No ja na pewno bym był. Pamiętam, że kiedyś nagrywaliśmy taki odcinek do mnie na kanał. To był jeden z pierwszych takich challenge'y, widzowie, że graliśmy tylko flintem i ten film bardzo przypomina mi tamten odcinek, bo ten pistolet też ma jedną amunicję, też ma bardzo duży damage. Jest to w sumie taki flincior, ale nie odrzuca.
Ej, wiesz co ja jeszcze mam? Recykling pistoletów. Pistolety nie za każdym razem zużywają amunicję. No to już w ogóle będzie hit.
Ty przecież jak ci ten pistolet amunicji nie zużyje, to ja pozdrawiam. To będzie jak, no może nie jak SMG, ale co? To będzie to OP. W ogóle jak u ciebie zamo, bo u mnie 21.
No u mnie 12, ale na tą chwilę jest dobrze. A co z tą lamą?
No właśnie, lama przyszła do nas chyba tu, bo jest kolejna, stary.
No to weźmy, bo ona będzie może ammo nam dawała, dobra.
Lama, proszę tutaj upaść, koleżanko, dawaj jej w heada. Ej, jak to składa szybko. Na spokojnie, tutaj niech nam jeszcze kopsnie ammo. O, proszę bardzo. Ej, lama, daj, że to ammo, co potrzebujemy. No, gościuwa, nie troluj.
Ja mam na razie 9, ale nie za każdym razem mi też zużywa. No, myślałem, że dostałem, ale nie dostałem.
Dobra, wyjaśniam ją. Bierz ammo sobie z niej, bo masz pewnie mniej, nawet się zrymowało i weźmy sobie jeszcze te splesze, rzućmy, weźmy te mityczne.
Patrz, ile tego jest.
Ja mam full.
No ja też mam full, ja mam 51 ammo. Ja teraz, stary, wykorzystam złoto u ciebie i robię... Ej, za nami coś.
Za nami, że jakiś ziomek? Słyszałeś? Czekaj, no musimy to zobaczyć, bo... Ej, o, a to bomba jest, dobra, XD. Chłopie, nie strasz. Ej, patrz, jak działa double pompa. Raz, dwa, 330 damage'a. Przecież jak ja tak komuś zadam, to pozdro.
Wow!
Rafa, co mnie tu w ogóle wysadza, widzowie? Ja nie wiem, jak to tak w ogóle. I 25 osób do końca meczu. Przydałyby się jakieś fragi.
Mi by się przydało do ulepszania jakieś stanowisko. Z miłą chęcią bym ulepszył to na złoto.
Nie ukrywam, że ja również bym sobie ulepszył, tylko akurat gdy potrzebujemy stanowiska ulepszeń, to go nie mamy. To jest, widzowie, całkiem typowe dla nas. Ja powiem wam szczerze, przyzwyczaiłem się, że jak czegoś szukam, to tego nie ma.
Jestem w ogóle ciekaw, czy ten damage jest na daleko, w sensie coraz mniejszy. Fajnie by było, żeby nie.
Jak dobrze pamiętam, to z Digla był minimalnie mniejszy, ale nie jakoś dużo. Wiesz, trzeba brać pod uwagę, że mamy tutaj amunicję do snajperki, czyli teoretycznie to ona nie powinna chyba tracić za dużo damage'a.
Ja tutaj mam Pojemnik, tylko mam nadzieję, że tu nikt w tym krzaku nie siedzi obok.
W krzaku na szczęście nikogo nie ma.
Po drugiej stronie! 80!
Dawaj, stary, kręcimy! Znaczy nie kręcimy, tylko ich... Ło, ej, oni też to chyba mają, bo dostałem za 100.
To ty gadasz, czyli to będzie takim nowym... O ty chłopie, co ja dopiero dostałem!
Ej, ty dostałeś chyba stary heada. No, byczku, wychyl, jak się zaraz gwiznę. Gdzie? Ja mu dałem 90, ale on mi też dał. Jakie to mocne.
Ej, to jest potężnie mocne. Tu nam się otwiera, będziemy mieli zaraz... Ej, robię to. Patrz.
Co jest grane? Ja tylko zrywam na bańkę.
80, 80, leci tu.
Ja nas uleczę. Raz, dwa. Uwaga, oni są na siorbie, stary, na efekcie siorba, uważaj.
U góry jest.
No, to nie będzie takie proste. Pewnie siorby gwizną.
90.
Nice! Uwaga, uwaga, bo oni dalej na siorbie. 90 dostał! Prawie mu double pompę zrobiłem z tego.
Michu, ja mam takie lagi, stary, że to jest hit.
Oj, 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 zakrzak, żyj, proszę, żyj.
90.
Nice, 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 nice.
Tam jest bot, się dobija do ciebie jakby, co?
Tak, bo ja tutaj na long run.
90!
Jak ty siekasz, człowieku, idę do ciebie na górę.
Oni są w tym metalu po prawej i pod tobą.
Ale oni są już mega obici, tylko stary, oni mają siorby, kumasz to? On znowu się siorbem leczy, no nie, no nie.
A my też nie mamy czasami?
No właśnie, nie zdążyliśmy zabrać w tym problem.
To może weźmy.
Pytanie, czy oni się nie leczą tymi <laughs> naszymi... Co? Nie, no to jest oszustwo! Ja nawet głowy nie... Dobra, ten skin ma za duży łeb. 90?
Brawo, brawo, brawo.
Tylko jest problem, wiesz o tym, <laughs> że jest duży problem niestety. Ja, stary, schodzę na dół, ale...
90!
Nice. Ja tutaj troszeczkę zszedłem, bo nie mam co zrobić. Jak u ciebie?
Leży, leży, leży. Leży!
Nie no, stary, ej, to był jakiś gigaczat i to byli Polacy. Pozdrawiamy. Widzowie, zostaw...
Jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Widzę, widzę, widzę. No, nie przeładowane. Walę mu.
Leży, o ty chłopie, ale dostał, ale to chyba był bot.
To chyba był bocik, bo akurat jak do niego strzelałem, to nawet nie reagował, ale stary, dobrze, że ich pokonałeś, bo ja już miałem tutaj taką złą sytuację. Ja co strzał, to dostawałem.
A co powiesz na to, na jakiś taki krótki taniec dla chłopaków?
A ja powiem na to, że ja jak na lato, panowie, pozdro. I w ogóle znalazłem, stary, fioletową wersję, więc mam triple pompę. Kumasz triple pompę.
A oni w dwójkę właśnie nie mieli tego czasami?
Ty no mieli przecież, ty ich wyeliminowałeś, oni musieli mieć. Słuchaj, kolejni goście strzelają się gdzieś na E. Myślę, że możemy ich tam wyrewolwerować naszymi rewolwerowanymi rewolwerami, bo jesteśmy wyrewolwerowanymi rewolwerowcami na wyrewolwerowanych rewolwerowcach i rewolwerujemy ich.
Oni są tu. Widzisz go?
Widziałem i niechcący mi się kliknęło, no XD.
I gdzieś jeszcze tu od prawej strony będzie drugi. Gdzieś tu.
Ale kumasz w ogóle, ile ludzi tym gra? Bo to jest naprawdę potężne, stary. Ja na początku myślałem, że to jest takie o, ale to jest bardzo dobre.
No to jest jedna z takich lepszych broni do Fortnite'a dodana ostatnio.
Tak szczerze, całkowicie się z tobą zgadzam. O, apteczka, apteczka, daj, daj, daj mi tą apteczkę. Dobra, mam, leczę się. Tyle, żeby teraz nie dostać z rewolwera w dyńkę, bo prawdopodobnie zginę na 120 HP.
Dobra, ja sobie przelatuję tutaj na spokojnie. Uważaj na drzewa, żebyś na drzewo sobie tam nie wpadł. Ty, a ja mam dla ciebie leczenie, w ogóle zapomniałem o tym.
A to już Już się uleczyłem, już. Oj, prawie zginąłem. 10 osób, Rafa, do końca. Strzelmy jeszcze tutaj jakichś ziutków. Myślę, że to jest bardzo dobry plan, tylko trzeba ich znaleźć. Ja w ogóle powiem ci tak. Moim zdaniem najłatwiej to z tego się strzela, jak się ma HG, bo ma się wtedy wielką kontrolę nad tym przeciwnikiem i na luzie można ich zbijać, bo ja z low grounda to teraz miałem przypał. Ej, mam gościa! Uhuhu! Jo, jak ty byś to zobaczył? 180 one shot leży.
Ej, ale to jest niesamowicie mocne. Na drzewie są goście.
O, 180 znowu! Co to jest?
Ja wychodzę na górę, oni są na drzewie. Możesz iść ze mną i tam jest dobry luk na nich.
Idę, idę, idę. Ej, ja cię kręcę. No przecież ja teraz dwoma strzałami zrobiłem 340 damage'a. 300, nawet 50. Widzowie, to jest niesamowite. No to jest niesamowite. Co ja będę tu oszukiwał? To jest niesamowite.
Ej, ci goście chyba dalej są na drzewie gdzieś, ale nie wiem gdzie.
Ja aktualnie, Rafa, poszedłem łowić rybę. Ej, jest pode mną. O, <laughs> przepraszam za tę reakcję! Przepraszam, ale tu się nie da inaczej zareagować. 180 kolejny one shot, kumasz?
Ej, a wiesz, jaki ja mam jeszcze pomysł? Jem rybę, która mi będzie podświetlać. Tylko nikogo akurat nie widzę.
Ej, to jest w sumie spoko, bo w dżungli na pewno może ci pomóc. Bez dwóch zdań, myślę, że jak najbardziej to odda. I wiesz, co też odda? Wiesz, co też odda? Zgadnij, co odda. Złoty pistolet w moim ekwipunku.
Ło, co ty gadasz? Ty, a dobrze by było, żebym ja go przetestował, tak szczerze. Bo ja mam raz, wiesz, na hita. Możesz mi pokazać, ile bym walnął. Może jest tu jakiś NPC.
No to bierz, bierz, zobacz, czy przypadkiem nie walisz z 200 KP, bo jeżeli to by było 200, to zdajesz sobie sprawę z tego, że prawdopodobnie wszyscy proplayerzy by szukali tego perka i tego pistoletu na turniejach.
Ale tak pewnie by było. Ja lecę szukać jakiegoś tego. Tutaj chyba będzie NPC.
No zobacz, ej, jak to daje 200, widzowie, to robię salto w tył.
Mi się wydaje, że to jest mega prawdopodobne z tym perkiem, ale zobaczymy. Jest tutaj ziomeczek. Panie kolego, zobaczmy. 198. No żart, to jest jakiś żart totalny.
Fortnite tak zrobił specjalnie, tak jak kiedyś ze Spazem, żeby nie był na hita, no na pewno, ale to i tak jest mocno.
Ej, ale nie ma jeszcze jakiegoś perka, który by... A mitycznej wersji nie ma, to może dlatego.
Albo dopiero wprowadzą i będzie się działo.
No tak, to może być. Ej, 6 osób.
Właśnie ja tutaj widzę, że 6 osób do końca, ja tak staram się ich znaleźć, ale ni to ich nie słyszę, no ja nie widzę, nie słyszę, nic się tu nie dzieje. Rafa, Rafa, mam ich w powietrzu.
Troluję Rafałka.
Jak coś, sorry, że przerwałem, ale lecą blisko.
Widzę.
Gdzie stuwa w powietrzu?
Ratunku! Stary, nagle dostałem i to dużo.
O, cię kręcę. Dobra, nie wiem do końca, co mam teraz zrobić, bo mnie gość dojeżdżał.
No to graj sobie, graj.
Ja mam szansę jakoś po ciebie przyjść, czy nie?
Oni są już u góry tutaj.
To ja powiem tak, Rafa, ja prawdopodobnie, jakbym tutaj jakoś boczkiem przeszedł. Ej, jest szansa?
Nade mną jest gość.
Dostał stówę ode mnie. Chyba ciężko, bo on tam na tobie siedzi cały czas. Stuwa drugi, ale jak zbijam. Dobra, widzowie, jak to się mówi, to nie ryzykuje, ten szampana nie pije.
9, 5, 3, 1.
Rafa, ja cię tak nie zostawię. Oho, a może lepiej mogłem cię Dobra, <laughs> chyba jednak się zostawię, sorry.
No nie, no tak się nie robi, no. Powinieneś już, nie wiem, jakoś tam mnie poskładać.
Pa, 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 pa. Pa.
Ohoho! Widziałem i leży, stary!
I ten pistolet jest kozacki.
Tylko proszę, żebym ja przeżył. Ej, jak ja padnę, widzowie, to... Dobra, żyję, ale co ja dałem? To dzisiaj już trzeci taki frag. To jest pogwizdane, to jest naprawdę gwizdnięte ostro, widzowie. 4 osoby do końca, robię to.
I trzy teamy jeszcze.
3 teamy, czyli duo, solo i solo. Ej, proszę, żeby z tej skrzynki wypadła mi apteczka albo splesze, cokolwiek, proszę. Dawaj, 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 dawaj. Dziękuję.
A zauważyłeś, że znowu są inne strefy? Chyba tak.
Ja to powiem ci, Rafa, tak szczerze, że ja to już nie wiem, co się dzieje z tymi strefami, bo one to są cały czas inne. Ja mam raz na casualu ruszaną, raz nie mam ruszanej, ja już nie wiem, jak to działa. 1 na 2. Myślisz, że mam szansę wygrać?
A ja myślę, że na pewno.
Słuchaj, stary, no powiem tak, że zrobię wszystko, żeby to się udało. Mam triple pompę, tak to nazwę. Chociaż tak szczerze, to jest nawet lepsze niż pompa triple double. Ajajaj. O, wygrałem! Wygraliśmy! Co jest? Zapraszam wszystkich na moją mapę, będzie mi mega miło, jak wbijecie. Pamiętajcie o kodzie ZAKRZAK i ty w sklepie, wbijajcie na te filmy, trzymajcie się, cześć!